Witamy Was bardzo serdecznie. Cieszymy się, że mogliśmy odwiedzić zbór w Lidzbarku Warmińskim. W pierwszej kolejności chciałbym przedstawić mojego serdecznego przyjaciela, z którym przyjechałem, Jarosław Turło. Jest kolporterem, ma bardzo dużo przepięknych doświadczeń, którymi będzie chciał się dzisiaj także z Wami podzielić. Dziękuję Bogu, że mogliśmy razem przyjechać. W drugiej kolejności chciałbym przekazać najserdeczniejsze pozdrowienia od mojej żony Lindy, która ubolewa bardzo nad tym, że nie ma jej dzisiaj, ale bardzo mile wspomina zbór w Lidzbarku Warmińskim. Przypomniała mi nawet, że była tutaj na obozie, ale nie wiem, jaki to był obóz. Zdrowotny może?
Nie, to był taki obóz w ogóle z grupą misyjną trzech.
Albo kobiet? Z grupą misyjną Trzej Aniołowie. Więc serdeczne, gorące pozdrowienia od mojej żony.
Dziękujemy bardzo i
Bardzo dziękuję. Tak, w trzeciej kolejności chciałbym pozdrowić Was od zboru, naszego zboru w Gdańsku, w którym mamy przywilej służyć od końca zeszłego roku, więc tymi pozdrowieniami chciałbym Was przywitać.
dziękujemy bardzo i pozdrawiamy Cię.
Próbowałem sobie przypomnieć, czy byłem w tym budynku, czy byłem na tym nabożeństwie i chyba mnie nie było. Nie mogę sobie skojarzyć. Wiem, że byłem w Lidzbarku Warmińskim kiedyś.
Tylko w tamtych latach ten zbór nas w środku inaczej wyglądał.
Możliwe, ale pamiętam, odwiedziłem kiedyś pastora Piotra Bylinę, gdy jeszcze tutaj właśnie był. Ale cieszę się naprawdę z tego powodu, że mogę w końcu zobaczyć społeczność braci, sióstr w tym wspaniałym miejscu na Mazurach. Chciałbym nawiązać do tekstu z Psalmu 89, który był czytany. I tam w tym psalmie pojawiła się taka myśl, która bardzo mi się spodobała. Jest to Psalm 89 i werset pierwszy. Będę śpiewać o miłosierdziu Pana na wieki. Swymi ustami będę głosił Twoją wierność przez wszystkie pokolenia. Ta myśl, że będę głosił wierność naszego Pana przez wszystkie pokolenia jest naprawdę wspaniała i to jest właśnie to, czym żyjemy. To jest to, czym żyją ci, którzy przeżyli swoje nawrócenie, którzy mają w sercu Boga. I dzisiaj chcemy właśnie też o tym troszeczkę opowiedzieć, o tym, jak bardzo cieszymy się, jak wielką radością jest dla nas Zwiastowanie Ewangelii. I chciałbym teraz poprosić brata Jarka, z którym przyjechałem, aby podzielił się swoimi doświadczeniami z kolportażu, ale nie tylko, może jeszcze z innych dziedzin. Bracie Jarosławie, proszę podejść może tutaj do mikrofonu, tak aby wszyscy Ciebie dobrze słyszeli.
Dziękuję bardzo pastorowi. Miło mi jest, że mogę dzisiaj tutaj u was być. Naprawdę taką drogą wstępu chciałbym wam, kochani, powiedzieć, że poznałem Boga 15 lat temu. I bardzo polubiłem kolportaż. Problem polega na tym, że wielu ludzi myśli, że jak się mówi o kolportażu, to, że skłania ich się do tego, żeby wszyscy szli w tym kierunku, a nie o to chodzi. Kolportaż jest również tylko jedną z form docierania do ludzi, aby światło prawdy ludzie mogli ujrzeć. Ja mam ten przywilej i Bogu za to bardzo dziękuję. Jestem kolporterem od tak szczerze 14 lat, bo ten rok to był czas poznawania Boga, więc to jest czas bardzo owocny, bardzo dużo ludzi poznałem, bardzo wiele literatury. Nie chodzi tutaj o to, ile jej trafiło w ręce ludzi, ale o to, aby podkreślić, żeby ta literatura docierała w jak największej ilości, bo dla niektórych być może to jest jedyny sposób, gdzie będą mogli ujrzeć tą Ewangelię. Także chwała Bogu za to. Chciałbym wam powiedzieć może dwa przypadki, w jaki sposób Bóg stawia ludzi na mojej drodze, ponieważ mam swoje stoisko z książkami. Jestem z miasta Gdańska, każdy z was wie, że Gdańsk, Sopot, Gdynia to naprawdę duża aglomeracja, więc naprawdę potrzeba dużo tych książek i częstych wyjść, bo ludzi jest naprawdę dużo, gdzieś w granicach miliona. Powiem wam, że w każdym kolportażu, którym jestem, Bóg stawia dużo ludzi. Kupują książkę Wielki Bój, kupują Apokalipsę, zabieramy również z sobą. Dlaczego mówię zabieramy? Bo w kolportaż nie zawsze jeżdżę sam. Często jest tak, że wielu z członków naszego zboru dołącza i to jest bardzo miłe. Więc zabieramy z sobą również Pismo Święte i wiele, wiele innej literatury, którą mamy w wydawnictwie Znaków Czasu. Ludzie bardzo chętnie ją kupują, ale też przy tym zdarza się bardzo wiele rozmów.
Wiem też, że kiedy rozdaje się, kiedy się idzie w kolportaż, aby książka trafiła i można było ją promować, rozdaje się ulotki i to ma ogromne znaczenie, ponieważ wiele tysięcy tych ulotek się rozdaje. I powiem wam, że czasami mam takie zmartwienie, czy z tych ulotek jest jakiś pożytek. W karierze, przepraszam, że tak powiem, w tych działaniach misyjnych, jakie mam, nieraz mi Bóg pokazał fizycznie, w jaki sposób te moje obawy są niepotrzebne, ponieważ podam wam bardzo fajny przykład dotyczący tego, w jaki sposób ulotki, które czasami się martwimy, czy one nie są gdzieś wyrzucane, jednak ludzie przechowują. Nieważny jest czas, chodzi o cierpliwość. Wiemy, że to Pan powinien działać na ludzkie serce i tak się dzieje. Naszym przywilejem jest tylko to, aby się o to modlić i chwała Panu za to. Okazuje się, że będąc kiedyś na dzielnicy, rozdawałem znaki czasu. Mam taki zwyczaj, że do znaków czasu wkładam uloteczkę Wielkiego Boju, no i po prostu zapominam o tym. Chodziłem od drzwi do drzwi, pukałem, zmieniłem rejon, poszedłem w inny rejon Gdańska i no i tak jeden tydzień minął, drugi, piąty, dziesiąty i człowiek o tym zapomina, że gdzieś tam był, ale pewnego dnia dostaję informację telefoniczną, że chciałbym zamówić książkę. Z racji tego, że tak wiele tych książek się sprzedaje, z tak wieloma ludźmi się ma do czynienia, no to przecież nie jestem w stanie spamiętać. Więc pytam się, a kiedy pan tą ulotkę dostał? On mówi, o, naprawdę bardzo dawno. I wyobraźcie sobie, podaje mniej więcej rok, półtora roku temu. Ja mówię, no niesamowite, a gdzie pan tą ulotkę zauważył, nie? I wtedy on zaczął opowiadać. Mówi, wie pan, półtora roku temu, jak wspomniałem, koło półtora, bo tak dokładnie nie pamiętam tego czasu, ale na pewno ponad rok, ten pan stwierdził, że kiedyś czytał Wielki Bój, bo ja mówię to, o czym żeśmy rozmawiali podczas rozmowy telefonicznej. No i zaczął się zastanawiać w głowie swojej, że miał gdzieś tą książkę, ale ona mu zaginęła. Ale przypomniał sobie, że dostał gazetę Znaki Czasu od jakiegoś człowieka, który chodził po mieszkaniach. No i przypomniał sobie, gdzie ta gazeta jest. Wziął tą gazetę, zaczął przeglądać, a w gazecie jest ulotka, która leżała tam ponad rok czasu, właśnie w tej gazecie Znaków Czasu. No i czytając tą ulotkę, otworzył, zobaczył numer telefonu, do mnie zadzwonił i to był bardzo fajny, owocny czas, bo on mnie do siebie zaprosił, ja mu przywiozłem tą książkę Wielki Bój. Później to się nie skończyło na tym, że kupił Wielki Bój, mieliśmy I mamy z sobą kontakt, nie tak częsty jak wtedy, ale on jest. No i nie tylko kupił książkę Wielki Bój, ale zainteresował się również Pismem Świętym i wieloma innymi rzeczami. Do czego zmierzam? Chodziło mi tylko, aby nakreślić, że wydaje się to coś jest nieistotnego, taka ulotka pewnie jeden kupi, a ileś tam ulotek zmarnieje. To nie jest prawda. Ludzie kupują, pamiętają, ale dla mnie bardzo ciekawe było to, że ten człowiek dostając tą gazetę, przypomniał sobie o niej, prawda, i skorzystał z tej ulotki i w jaki cudowny sposób Bóg działa. Bóg wiedział, czego on potrzebuje, więc ważne jest też o tym, żeby się modlić za tych ludzi. Wiem też, jak wspaniałą było rzeczą, kiedy wyjeżdżam w kolportaż do Sopot. Byłem bardzo taki troszeczkę poirytowany, niezadowolony. Okazuje się, że to był czas pandemii, mało ludzi było. Jednak w ten czas również funkcjonowałem, jeździłem w kolportaż, promowałem książki Wielki Bój i pozostałą literaturę. Ale okazuje się, kochani, że jak nie ma się humoru i coś się źle dzieje, nie zapominajmy się pomodlić. Ja pamiętam to w sposób szczególny, jak wychodziłem z domu, modliłem się: Panie, proszę, pobłogosław mi, bo tak trudny okres, ludzie są jacyś tacy bardziej się izolują, niedostępni, abym po prostu wiedział jak, co mam mówić i żeby ktoś się zainteresował literaturą. No i wyobraźcie sobie, w domu, kiedy się przygotowywałem do wyjazdu, w trudny sposób zacząłem robić pewne rzeczy, których nigdy wcześniej nie robiłem. I coś zauważyłem, że coś ze mną nie tak, ale nie o to tu chodzi. Dopiero później się zorientowałem, zaraz kiedy skończę to, co chcę powiedzieć, zrozumiecie, do czego zmierzam. Robiłem całkowicie czynności odmienne od tych, które zazwyczaj rano robię, kiedy się modlę, kiedy wyjeżdżam w kolportaż. No i przede wszystkim weszłem do łazienki, patrzę, tam kiedyś żona położyła taką buteleczkę malutką z płynem dezynfekującym ręce, prawda? Bo jak chodziłem w kolportaż w tym okresie pandemicznym, nie używałem rękawic. Źle robiłem, ale zawsze Bóg stawiał ludzi, którzy nie zwracali na to uwagę, ale akurat tym razem postanowiłem tą buteleczkę, którą żona tam wstawiła z płynem dezynfekującym, wziąć taką malutkę. Ja mówię, co ja robię? Przecież do czego mi to? Nigdy tego nie robiłem. No ale wziąłem, schowałem w kieszeni. I wyobraźcie sobie, kiedy dojechałem do Sopot, stoję, ledwie rozłożyłem się ze stolikiem, przychodzi jakaś kobieta. No i ja tak od razu do tej pani, o fajnie, że pani mija mnie. Tutaj przyjechałem, jestem przedstawicielem wydawnictwa, właśnie rozkładam stolik, jak pani przychodzi, może skorzysta pani z ulotki. A ona od razu do mnie, o, mówi, nie, nie, ja nie wezmę tej ulotki, dosłownie tak zareagowała. Mówi, jak pan chce mi dać ulotkę gołymi rękoma?
A ja od razu mówię, bardzo przepraszam panią, niech pani się nie gniewa, rzeczywiście ma pani rację, nie zdążyłem rękawic założyć. Oczywiście nieświadomie skłamałem, bo rękawic nie miałem. Ale od razu mówię, ale zobaczy pani, mam płyn dezynfekujący, psiknąłem sobie, o, pani widzi? Psiknąłem, ręce wytarłem, proszę, tej uloteczki pani nie daję. Wziąłem drugą, mówię, proszę bardzo, niech pani skorzysta z tej. No, teraz mogę wziąć. Wzięła tą ulotkę i odeszła. Nie chcę mówić o tym, jak przebiegał kolportaż, ale skracając powiem w ten sposób, że ta kobieta jest pierwszą kobietą, która kupiła tego dnia Wielki Bój. Zobaczcie, jak Pan działa, nie? Robi coś, czego byś się najmniej spodziewał, ale już było prowadzenie Boże i wiedziałem, że po prostu na zakończeniu tej historii, kiedy ta pani już kupiła książkę, po co ja brałem tą buteleczkę? Gdybym jej nie wziął, ona nie wzięłaby ulotki i prawdopodobnie nie kupiłaby tego Wielkiego Boju. Jeszcze chciałbym wam powiedzieć bardzo ważną rzecz, bo ja lubię mówić o rzeczach, które mają miejsce po kolportażu. Ja od dłuższego czasu, od kilku lat jeżdżę i kolportuję, więc powiem wam fajne doświadczenie sprzed 2 dni. Nie będę mówił długo, powiem tylko króciutko, że będąc ostatnio w kolportażu, sprzedałem jak zwykle, bo nigdy nie wracam z gołymi rękoma. Wielu ludzi kupuje tę książkę, nie tylko, bo inne książki również, bo mam wszystkie książki, jeśli chodzi o nasze wydawnictwo. Spotkałem człowieka, zadzwonił do mnie człowiek, który mówi, że chciałby kupić Wielki Bój. Kiedy się go spytałem, skąd ma, bo to jest moje rutynowe pytanie. On mówi, no w Sopocie pana spotkałem, mówi, ale jak wróciłem, żeby tą książkę kupić, to po prostu pana już nie było. No ja tam wytłumaczyłem, że po prostu jeśli chodzi o to, to stoję wyznaczony czas, ale nie wiem, kiedy będę. Dobrze, że pan zadzwonił, dlatego jest ten numer. A czy pan jest świadkiem? Ja mówię, nie. Na ulotce pisze, że kolporterzy i wydawnictwo nie ma nic wspólnego z tą organizacją, więc siłą rzeczą się uspokoił. Mówi, okej, to w takim razie ja tą książkę zamawiam. Porozmawialiśmy krótki czas, podał mi swój adres, no i wysłałem mu tą książkę. Ale co jest ciekawe, po takiej dłuższej rozmowie, półgodzinnej, bo to było w ten czwartek, żeśmy sobie porozmawiali na tematy Boże, bo okazało się, że on jest bardzo religijny, był kiedyś świadkiem, teraz nie jest, bo nie doszło nawet do chrztu, ponieważ on się już wcześniej przez Słowo Boże, które zaczął osobiście czytać, zorientował, że tam coś jest nie tak, jeśli chodzi o Pana naszego Jezusa Chrystusa, że oni twierdzą, że on jest po prostu stworzony przez Boga, a on jest przekonany, bo tak czyta w piśmie, że jest Bogiem.
No, więc siłą rzeczy mogliśmy sobie porozmawiać. Okazało się, że weszliśmy na fajne tematy. On zaczął opowiadać o swojej żonie. Mówi też o tym, jak bardzo współczuje swojej siostrze, bo mieszka z nią i chciałby jej po prostu pomóc. Czy nie ma jakiejś tam literatury, którą ja bym mógł mu dostarczyć. Ja mu zaproponowałem zgodnie z tym tematem, jaką jego siostra interesuje, książkę i obiecałem, że oprócz tego, że tą książkę wyślę darmowo w prezencie dla jego siostry, to on jeszcze dodatkowo zamówił książkę Apokalipsy, którą będę wysyłał mu w poniedziałek, bo tą książkę Wielki Bój, o której poprosił, wysłałem mu wcześniej. Także bardzo cieszę się, że mogę wam mówić, bo mógłbym mówić godzinami, bo tak wielu jest ludzi i tak wiele historii, że tak naprawdę nie jestem w stanie tego ogarnąć w swojej głowie, bo to trwa latami. Wiem tylko tyle, że taka potrzeba jest ogromna. To jest, jakby nie było, Ewangelia drukowana. Cieszę się, że tak wielu ludzi chętnie ją kupuje. I na zakończenie powiem w dwóch słowach, że czasami jest trudna sytuacja, bo na przykład słyszy się, jak ludzie przychodzący mówią, różne są tam słowa padają, nie będę powtarzał brzydkich, ale te akurat mogę powiedzieć, bo te dwie kobiety, które przychodziły, to były młode kobiety, wyraźnie patrzyły na mnie i mówią, a co, pan tak się nie boi tutaj stać? I nie wiem czemu, ale takim mimochodem odpowiedziałem, mówię, a nie słyszały panie, że anioł pański strzeże tych, którzy go się boją i pomaga im? I ja mówię, czego ja mam się bać? Jestem przedstawicielem wydawnictwa i tam w dyskusję wyszłem, a one gdzieś tam 2-3 metry ode mnie były. Okazuje się, że się zatrzymały na chwilę, spojrzały na mnie i jedna na drugą popatrzała również i mówi tak, a wiesz co, ja nie patrzę na to, co mój ojciec powie, ja kupię książkę. I wzięła Wielki Bój. A za 2 minuty, przepraszam, za 2 minuty druga jej koleżanka mówi, wiesz co, ja się też, bo widzę, jak ta kupiła i szły, rozmawiają, zatrzymały się, cofnęła i przyszła ta druga pani, które tak krytycznie rozmawiały i kupiła. Więc czasami jest dobrze zareagować właśnie w taki sposób pozytywny, także wierzę i dziękuję Bogu, bo to Bóg prowadzi, to nie jest moje dzieło, daje mi do tego siły, daje mi mądrość. Czasami jest tak, że jest bardzo dużo rozmów, a mniej sprzedaży, ale wszystko jest na chwałę Pana. Także dziękuję wam, że mogłem się z wami podzielić i że mieliście cierpliwość wysłuchać mnie. Amen.
Czekaj jeszcze chwileczkę, amen.
Aha, że kładzie karny mnie.
To już później opowiemy, ale co chciałem powiedzieć, że spada czytelnictwo, ludzie czytają coraz mniej książek podobno.
Siedzimy w internecie po uszy, tym się zajmujemy, to jest teraz nasza też i wiodąca forma ewangelizacji. Ale zobaczcie, jest brat Jarek, sprzedaje książki. Sprzedaje książki nie byle jakie, duchowe książki. I są ludzie, którzy te książki kupują, cenią, czytają. Więc to jest coś wielkiego w dzisiejszych czasach. Chciałem na koniec przeczytać taki tekst, a myślę, że może będziemy jeszcze mieli taką sposobność. Później po nabożeństwie jest mnóstwo doświadczeń, którymi możemy się wspólnie podzielić ku naszemu zbudowaniu. Jeśli będzie ku temu czas i sposobność, to jesteśmy dzisiaj do waszej dyspozycji. Chciałbym na koniec przeczytać tekst z Psalmu 96, wiersz 3. Głoście wśród narodów Jego chwałę, wśród wszystkich ludów Jego cuda. Mówiliśmy o tym i było studium dotyczące właśnie narodów świata, które zbuntowały się przeciwko Bogu. Ale twoim i moim zadaniem nie jest uciec na bezludną wyspę, ale wśród tych narodów żyć, wśród tych narodów pracować, wśród tych narodów głosić Bożą chwałę, wszystkim ludom opowiadać o Bożych cudach. Do czego, kochani, chciałbym was zachęcić, zaprosić do tego dzieła, byśmy razem to czynili na Bożą chwałę. Amen.
Amen.